Dzień dobry, z tej strony Arek. Zobaczcie, jakie tutaj dwa ptaszki wylądowały na moim podjeździe. Mamy dwa motocykle. Dla osób, które pierwszy raz widzą mój filmik jakikolwiek, od razu wyjaśnię, że mamy tutaj z przodu mamy Royal Enfielda Meteora trzysta pięćdziesiąt. To jest mój własny motocykl, który ma aktualnie przejechane ponad siedem tysięcy kilometrów, z czego ja przejechałem nim około sześć tysięcy, załóżmy sześćset kilometrów. Oraz obok stoi sobie Royal Enfield Super Meteor sześćset pięćdziesiąt, który, którego generalnie w ramach konkursu otrzymałem na wakacje i przejechałem tym motocyklem ja osobiście około dwa i pół tysiąca kilometrów. Także generalnie mamy takie dwa motocykle i myślę, że no myślę, że co, że mogę coś już o nich powiedzieć. Generalnie, no co, nie będę się, słuchajcie, tutaj rozwodził na temat jakichś tam parametrów technicznych, bo, bo, bo te rzeczy to sobie możecie spokojnie, e, spokojnie sprawdzić w internecie. Natomiast e, no może zobaczmy, jak one wyglądają ustawione obok siebie. I teraz, no wizualnie, e, wizualnie Meteor, wiadomo, sześćset pięćdziesiąt jest trochę większy. Natomiast tak jak się właśnie spojrzy e, jednocześnie na te dwa motocykle, no to pomiędzy tą trzysta pięćdziesiątką a sześćset pięćdziesiątką jeszcze musimy wziąć pod uwagę, że ta sześćset pięćdziesiąt ma z tyłu bagażnik, więc ona wygląda na dłuższą jeszcze. No to, <coughs> przepraszam, nie ma aż tak, tak dużej wizualnej różnicy. Jeżeli chodzi o moje odczucia, słuchajcie, odnośnie jazdy tymi motocyklami, no to tak, pierwsza różnica to pomimo tego, że tak naprawdę wydawać by się mogło, że nie ma dużej różnicy w wadze pomiędzy tymi motocyklami, bo generalnie Meteor trzysta pięćdziesiąt waży, z tego co sprawdzałem, około stu dziewięćdziesięciu, tam powyżej stu dziewięćdziesięciu kilogramów, a sześćset pięćdziesiąt waży dwieście czterdzieści, tam powyżej dwustu czterdziestu kilogramów. To powiem Wam szczerze, że generalnie czuć tą różnicę, to znaczy czuję się, siedząc sobie na Super Meteorze i robiąc jakieś tam wolne manewry, czy też, nie wiem, przepychając ten motocykl, no to czuć tą różnicę wagi, czuć te, załóżmy, około pięćdziesiąt kilogramów, że, że to jest wyczuwalne. Oczywiście w momencie, kiedy jedziecie tymi motocyklami, tym motocyklem, tym Super Meteorem, no to wiadomo, jak on już się toczy, no to, to jakby to tego nie czujemy. Natomiast w momencie, kiedy wykonujemy jakieś, wiecie, właśnie wolne manewry, kiedy jedziemy sobie w mieście, załóżmy, wolno i nie wiem, na przykład musimy sobie gdzieś tam przejechać pomiędzy, moto, pomiędzy autami, załóżmy w jakąś lukę się tam wbić, no to zdecydowanie Meteorem to się robi bardziej, bardziej, no łatwiej po prostu, tak? Bardziej przyjaźnie dla użytkownika, że się tak wyrażę.
<clears throat> Cóż, więc waga, jakby waga jest, jest tutaj wyczuwalna. No i jakby w, przy wolnych manewrach, przy przepychaniu gdzieś tam się pomiędzy samochodami, przy, przy, przy właśnie przepychaniu motocykla, no to Meteor jest bardziej przyjazny, tak, dla użytkownika. Jeżeli chodzi o spalanie tych motocykli, no to generalnie w mieście Meteor pali te trzy litry, natomiast jak się Meteorka pociśnie jakby do maksimum gdzieś w trasie, tak, on maksymalną, generalnie Meteor ma maksymalną prędkość około stu dwudziestu kilometrów na godzinę, tak? E, więc, więc to już jest jakby maksymalna prędkość tego motocykla. Jak będziemy go cisnąć w trasie cały czas do oporu, no to on wtedy spala około czterech litrów. Natomiast Super Meteor, jak jechałem nim w trasie, no to on spalał, słuchajcie mi, pomiędzy cztery a cztery i pół litra benzynki na sto kilometrów, tak? Przy czym jakby zakładam, musicie wiedzieć, że ja mniej więcej około do stu dwudziestu tak mniej więcej jechałem cały czas w tej trasie, tak? No rzadko kiedy przekraczałem te sto dwadzieścia, czasem mi się zdarzyło, prawda, jak musiałem wyprzedzić jakiś samochód, jakąś ciężarówkę, która tam była na drodze, więc wtedy wiadomo, przyciskałem ten motocykl mocniej, tak? I tutaj właśnie odnośnie prędkości, no to tak, wiadomo, jeżeli chodzi o miasto, no to, no to tutaj tymi motocyklami się, wiadomo, w mieście się nie przekracza jakoś tam mocno prędkości. Nie jest, nie jest potrzebne nam ta niesamowita moc. Generalnie Meteor do stu na godzinę, załóżmy, przyspiesza żwawo, tak? Więc jesteśmy w stanie zarówno Meteorem, jak i Super Meteorem, prawda, Super Meteorem, no to bardziej oczywiste, jesteśmy w stanie sobie ustawić się gdzieś z przodu, przycisnąć, prawda, wyprzedzić samochody. Tutaj nie ma jakby żadnego problemu, jeżeli chodzi o to, o te motocykle. E, natomiast jeżeli chodzi o, wiadomo, jazdę poza miastem, gdzieś w trasie, no to też e, wiadomo, to jest kwestia e, waszych jakby upodobań, tak? Ja na przykład lubię sobie jeździć do stu na godzinę motocyklem, e, więc e, Meteorek w trasie mi osobiście jakby wystarcza, tak? Natomiast wiadomo, że no, mamy, <laughs> no, mamy tą prędkość maksymalną sto dwadzieścia, no i on powyżej stu na godzinę, no już nie przyspiesza żwawo, tak? To już jest raczej takie wolniejsze dochodzenie do tej prędkości maksymalnej, więc to trzeba sobie wziąć pod uwagę. Natomiast przy Meteorze, no to mamy ten zapas mocy, tak? To ma powyżej czterdziestu koni, prędkość maksymalną bodajże sto sześćdziesiąt na godzinę, więc tutaj sobie jedziecie stówkę, wciskacie delikatnie gaz, że tak powiem, no i już macie te sto dwadzieścia, sto trzydzieści, można spokojnie wyprzedzić sobie jakiś tam pojazd, tak, w trasie i, i nie ma tego, nie musicie jakby tego aż tak bardzo planować, załóżmy jak Meteorem, prawda? W przypadku Meteora musimy sobie ten manewr wyprzedzania poza miastem no, zaplanować, prawda? Wyczuć trochę ten motocykl, poznać jego możliwości, e, więc, więc no, załóżmy, że jest bardziej wymagający ten manewr wyprzedzania. E, co jeszcze, słuchajcie? E, jeżeli chodzi o jazdę w dwie osoby, no to tak, e, Meteorkiem nie jechałem jeszcze w dwie osoby w trasę daleką, prawda? Natomiast często jeżdżę po mieście w dwie osoby i tutaj jakby nie ma żadnego problemu, tak? W ogóle nie czujemy, że mamy tą drugą osobę, że mamy tą drugą osobę gdzieś tam z tyłu na fotelu. No, a w przypadku Super Meteora, no to być może ktoś widział już pierwszą część, pierwszą część tej mojej wyprawy dookoła Bałtyku, tak? Tak można to powiedzieć, że wyprawa dookoła Bałtyku była tutaj zrobiona przeze mnie z moją córką. No to, no to, no to tutaj zupełnie nie było problemu, prawda? Bardzo wygodny jest ten motocykl, dwie osoby. Mieliśmy tutaj zapakowane te sakwy do pełna, prawda? Więc on to siedzenie też ma dosyć takie, powiedziałbym, ta wersja motocykla, którą ja mam, <coughs> to jest ta wersja Touring, prawda? Ona jest wyposażona w, właśnie w szybę, w to takie siedzenie bardziej, powiedziałbym, dłuższe, więc, więc to było bardzo wygodne, bardzo wygodnie się jechało tym motocyklem w trasie. Dla mojej córki to było <laughs> do tego stopnia wygodna ta jazda, że ona mi zasypiała, ja musiałem normalnie, wiecie, ją budzić co jakiś czas, bo się okazało, że było jej tak fajnie jechać tym motocyklem, że ona po prostu tam przycinała sobie komara z tyłu. Także, także to była taka, <laughs> taka ciekawostka. Co jeszcze mogę wam powiedzieć o tych motocyklach? Yy, co jeszcze mogę powiedzieć? No, fajne są te motocykle, kurczę. Fajnie wyglądają. Yy, fajnie się prezentują. Yy, co jeszcze? No, jeżeli ktoś lubi takie klasyczne motocykle, no to myślę, że, że właśnie Royale no, są, są jakby godne zainteresowania. No bo, no bo mają w sobie to coś, tak? Mają, mają i zarówno tą klasyczną sylwetkę, prawda? Mają ten taki fajny, klasyczny wygląd, ale też fajnie właśnie mają fajną kulturę pracy silnika, tak? No, mi się osobiście te motocykle bardzo podobają, także, także to jest, ale to wiadomo, to jest kwestia gustu, prawda? Nie każdemu się taki motor będzie podobał, natomiast jak dla mnie są bardzo fajne. <clears throat> Jeżeli chodzi, słuchajcie, o ceny, no to taki Meteor aktualnie kosztuje, z tego co patrzyłem właśnie w tej podstawowej wersji, jakieś dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset coś tam złotych, tak?
Super Meteor w takiej podstawowej wersji to jest trzydzieści dziewięć tysięcy, tak, ponad trzydzieści dziewięć tysięcy. Natomiast w takiej wersji jak ta Touring, no to jest około czterdzieści jeden, tak, czterdzieści tysięcy siedemset złotych czy coś takiego. Oczywiście musicie wziąć pod uwagę to, że w przypadku tych motocykli, jeżeli kupicie nowy taki motocykl, no to zaraz po osiemset, po ośmiuset kilometrach, prawda, żeby zachować gwarancję, no trzeba zrobić przegląd, tak, gdzie są regulowane zawory, tam wymieniony olej i tak dalej, i tak dalej. No i ten przegląd też kosztuje, więc tak naprawdę tą kwotę, do tej, do tej kwoty wyjściowej praktycznie od razu trzeba doliczyć około tysiąca złotych, tak? W przypadku Super Meteora to będzie pewnie z tysiąc pięćset. Możecie sobie to wszystko sprawdzić na stronie Royal Enfielda, bo tam są po prostu ceny podane. E, no i teraz tak. E, powiem Wam szczerze, że ja osobiście zastanawiałem się właśnie po odbyciu tej podróży z moją córką, e, zastanawiałem się nad tym, czy nie zmieniać e, z, z Meteora na Super Meteora. E, ale po pierwsze, <laughs> nie mam kasy na razie, tak, żeby, żeby ten, żeby sobie tego super, bo musiałbym dorzucić pewnie ze dwadzieścia tysięcy po sprzedaży tego mojego Royal Enfielda. Nie wiem, za ile bym Meteora sprzedał, pewnie za siedemnaście, może osiemnaście tysięcy. No plus musiałbym dorzucić kasę, tak, do tego Super Meteora, a nie chcę brać żadnych kredytów. A po drugie, mi osobiście, mnie osobiście, no, pomimo tego, że ta moc, no jest, moc, <laughs> moc Super Meteora jest kusząca, tak? Natomiast, e, tak jak mówię, w moim przypadku ta moc się przydaje tylko i wyłącznie przy wyprzedzaniu, bo ja i tak sobie lubię lecieć tą stówkę. Natomiast mnie osobiście pociąga właśnie podróż taką mniejszą pojemnością. To znaczy mam wrażenie właśnie, że jeszcze nie najeździłem się tym motocyklem. Generalnie Meteorem, no co, kupiłem go, jeżeli chodzi o taką codzienną jazdę, to wiadomo, jeżdżę do pracy, prawda, jeżdżę sobie po mieście i tak dalej. Kupiłem go we Wrocławiu, więc właściwie moja pierwsza podróż, no to była z Wrocławia do Warszawy. W zeszłym roku zrobiłem sobie Meteorem podróż w Bieszczady, z Warszawy w Bieszczady, gdzie przejechałem sobie, wiecie, tam z Warszawy w Bieszczady około pięćset kilometrów i naprawdę ja tym motocyklem sobie jechałem, cały czas tam eską, yy, wtedy w te Bieszczady, choć wolę sobie tam jeździć raczej tam bocznymi drogami, ale przejechałem pięćset kilometrów Meteorem i zupełnie jakby nie czułem zmęczenia, naprawdę bardzo wygodny jest ten motocykl też. Yy, Można spokojnie sobie przelecieć pięćset kilometrów dziennie i, i człowiek się jakby... No nie czułem się zmęczony, tak? Wręcz powiedział, że, powiedziałbym, że jeszcze bardziej, jeszcze, jeszcze miałem jakby siłę na to, żeby, żeby sobie jechać dalej, tak? Super Meteor, no tak samo, tak? Super Meteor też jest wygodny. Yy, tutaj do Meteora yy, właśnie, generalnie tak. Yy, Więc po przemyśleniu stwierdziłem, że chcę jeszcze sobie pojeździć tą trzysta pięćdziesiątką. Także de facto ona w osiemdziesięciu procentach, yy, załóżmy, jest, yy, w moim przypadku ma bardziej praktyczne zastosowanie niż Super Meteor. No bo tak, W mieście dynamika jazdy tego motocykla spokojnie wystarczy. Tu jakby nie ma żadnego problemu w jeździe po mieście, tak? Czy to w jedną osobę, czy w dwie osoby, nie ma problemu. Jest wręcz wygodniejszy w manewrowaniu, no bo tak naprawdę, tak jak ta różnica czterdziestu, czterdziestu czy tam powyżej czterdziestu kilogramów jest wyczuwalna w przypadku manewrowania tym motocyklem. Royalem Meteorem zdecydowa-, zdecydowanie wygodniej jeździ się w korkach, jeździ się po mieście, jeździ się właśnie rob-, wykonując jakieś wolne manewry. Yy, Ten motocykl jest po prostu wygodniejszy. Spalanie to jest trzy litry Meteora, yy, więc to jest zawsze litr na sto kilometrów, więc oszczędzamy. Serwis tego Meteora jest o wiele tańszy, prawda? No bo mamy mniej zużytego, mniej zużywa oleju, prawda? Yy, silnik jest jakby prostszy, bo tutaj mamy jeden cylinder chłodzony powietrzem w przypadku Meteorka, natomiast w przypadku Super Meteorka mamy dwa cylindry chłodzone olejem, tak? Dodatkowo jakby w przypadku Meteora, no to generalnie ten motocykl zachęca mnie, pomimo tego, że ja nie jestem jakimś, wiecie, <laughs> mechanikiem, to ten motocykl zachęca mnie jakby w swojej prostocie, poprzez tą swoją prostotę, żeby coś tam sobie przy nim samemu pogrzebać. Natomiast no już w przypadku Meteor, Super Meteora, no to już, już mi osobiście wydaje się to bardziej złożone, tak? Skomplikowane, nie wiem, ustawienie sobie zaworów, nawet regulacja łańcucha już jest, już jest bardziej złożona, skomplikowana chociażby przez to, że zobaczcie, mamy te dwie rury wydechowe, no nie? I one są fajne, fajnie brzmią. Natomiast yy, no chociażby tutaj jest trudniej przez tą rurę trochę no, regulować sobie łańcuch, tak? Czy też smarować łańcuch. Yy, no, chociaż smarowanie łańcucha to tam akurat w miarę prosto jest zrobić w tym motocyklu. Bo oba mają w ogóle <clears throat> centralną stopkę. To jest bardzo fajne, że zarówno Super Meteor, jak i Meteor mają centralną stopkę, więc można sobie, wiecie, motocykl postawić na centralnej stopce. No i wyregulować łańcuch, nasmarować łańcuch i tak dalej. Czy tam zrobić jakieś, jakieś rzeczy przy motocyklu. <clears throat> Więc tak. Więc, więc no tak, więc jak dla mnie w, właśnie w, w mieście, w, no to Meteor jakby tutaj wygrywa, tak, w, jeżeli chodzi o Super Meteora. Natomiast jeżeli chodzi o, o trasę, no to wiadomo, Super Meteor no, wygrywa z Meteorem, jeżeli chodzi o dynamikę wyprzedzania, prawda? Czyli jedziemy sobie, załóżmy tą stówkę, mamy jakąś zawali drogę na ulicy, chcemy wyprzedzić, no to w przypadku jazdy Meteorem w pojedynkę musimy przemyśleć ten manewr. No, tutaj po prostu sobie jakby wciskamy w Super Meteorze manetę, wyprzedzamy, prawda, i, i tyle. Nie musimy jakby tego planować tak bardzo, tego manewru.
<clears throat> No i plus jeszcze jazda w dwie osoby w trasie, prawda? Tego jeszcze nie sprawdzałem w trasie, tak? Czyli nie wiem dokładnie, jak ten motocykl by się zachowywał. Meteor trzysta pięćdziesiąt jakby się zachowywała, jak go, nie wiem, założę mu, wiecie, jakieś kufry, jakieś sakwy, wezmę córkę z tyłu, pojadę z nią. Chociaż myślę, że też spokojnie byśmy dojechali, no tylko wiadomo, trzeba po prostu, trzeba po prostu, no jakby zaakceptować ten fakt, że no, nie będziemy mogli za bardzo wyprzedzać powyżej tych stu kilometrów na godzinę, tak? Więc raczej taka spokojniejsza jazda, chociaż tutaj też spokojna jazda, tylko z możliwością po prostu wyprzedzenia. I w ogóle, jeżeli chodzi o jazdę, no to oba te motocykle, oba te motocykle, one generalnie, przynajmniej na mnie, one nie zachęcają mnie właśnie do tej szybkiej jazdy. Wsiadasz sobie na taki motocykl i po prostu chcesz sobie nim jechać, tak? Spokojnie, lecieć sobie, rozkoszować się jakby tą jazdą, rozkoszować się e, tą chwilą jakby, tak? Jazdy tym motocyklem. Rozkoszować się tą przyrodą, która cię otacza. Jakby to są tego typu motocykle, tak? E, to nie są motocykle, żeby tam wsiąść i łoić tam, wiecie, sto siedemdziesiąt na godzinę, czy tam sto sześćdziesiąt na godzinę. <laughs> W tym przypadku jest to niewykonalne, w tym przypadku jest to wykonalne, ale raczej nie przyniesie to żadnej przyjemności z jazdy takim motocyklem. Więc cóż, generalnie ja na razie zostaję przy mniejszej pojemności. Mam jakieś plany, gdzieś tam chciałbym po prostu takim motocyklem sobie pojechać gdzieś dalej, nie wiem, czy zrobić podróż dookoła Polski, a może pojechać sobie na Nordkap takim motocyklem. Bo dla mnie osobiście po prostu podróż mniejszą pojemnością wydaje się jakby większą przygodą, nie? Generalnie większą przygodą. Natomiast po prostu na takiego super meteora, to wsiadasz po prostu i lecisz, tak? Tutaj nie ma żadnego, żadnego tego. No wiadomo, że, że, że po prostu ten motocykl ma moc, ma wszystko, tak? Co jest potrzebne, a tutaj, no wiadomo, jest też fajny, jest wystarczający, no ale jest to jakieś, załóżmy to, większe wyzwanie, prawda, żeby pojechać gdzieś w dalszą trasę takim motocyklem. Więc ja na razie zostaję przy mniejszej pojemności, natomiast na pewno o Super Meteorze będę pamiętał, tak? Jeżeli kiedyś przyjdzie taki moment, że będę chciał zmienić na coś większego, no to Super Meteor na pewno zostanie w mojej pamięci. Tym bardziej, że tak naprawdę no, z tym, tym motocyklem mam już jakieś tam, wiecie, przeżycia, tak? Fajnie, fajną podróż sobie zrobiliśmy z córką. Przejechaliśmy dwa tysiące kilometrów, słuchajcie, płynęliśmy trzema promami, więc No świetnie się spisał ten motocykl w trasie, więc jeżeli się zastanawiasz nad takim motocyklem, jeżeli on ci się podoba, no to ja z mojej, jakby z mojego doświadczenia mogę tylko tyle powiedzieć, że jest to naprawdę fajny motocykl, że, że fajnie się nim jeździ, przyjemnie, e, można jeździć dwie osoby w trasę, nie ma problemu najmniejszego, tak? E, więc cóż, tak naprawdę kwestia, wiecie, kwestia gustu, tak? Kwestia gustu, kwestia zasobności też portfela, prawda? No bo jednak Super Meteorek jest o wiele droższy od Meteorka. No i kwestia naszych upodobań, tak? Jaką kto lubi pojemność, ile kto potrzebuje mocy. No bo jeżeli ktoś, wiadomo, nie wiem, na trzysta pięćdziesiąt miałby jeździć i czuć się źle psychicznie, bo potrzebuje mieć minimum sześćset pięćdziesiąt, no to wiadomo, nie ma sensu kupować takiego motocykla. Natomiast generalnie, <clears throat> przepraszam, to jeszcze pozostałości po mojej podróży. Generalnie, słuchajcie, no Meteor w osiemdziesięciu procentach jak dla mnie, jeżeli jeździsz po mieście, jeżeli, jeżeli właśnie chcesz, jesteś w stanie zaakceptować to, tą prędkość, tą stóweczkę, prawda, którą sobie leczysz, czy tam te sto dziesięć w trasie, sto dwadzieścia maksymalnie, to też jest świetny motocykl, więc sprawia wiele frajdy. No cóż, to chyba tyle. W sezonie zimowym na pewno będę coś kombinował, żeby do Meteora dorzucić właśnie, właśnie słuchajcie, jakieś, jakieś sakwy, czy też kufry. Wiem, już sprawdziłem te kufry firmy Givi, że są bardzo fajne. Natomiast no, kosztują trochę, tak? Jak sprawdzałem, to, no to i stelaże pod te kufry, i te boczne, i centralne, i same kufry, no to na pewno trzeba wydać trochę kasy na to. Więc sobie przemyślę, tak, temat. Na pewno dorzucę jakieś kufry. Już zamówiłem, słuchajcie, na eBayu y, tylne oparcie do Meteora. Prawdopodobnie <laughs> dołożę do niego jeszcze szybę, bo jednak ta szyba w trasie się przydaje. Y, <clears throat> Jednak jeżeli chodzi o, no, chroni jakoś tam przed wiatrem, więc to jest, to jest fajne. No i, no i cóż, no i, no i tyle. Trzymajcie się, subskrybujcie mój kanał. Wkrótce wrzucę jeszcze jakieś, jakieś tam przygody, kolejne części z tej mojej wyprawy Super Meteorem, więc może będzie coś do oglądania. Cześć! A, jeszcze byśmy zapomnieli o najważniejszym na koniec, przecież odpalenie motocykli. To zawsze musi się odbyć. Dobra, czy odpali, bo postał trochę. Super Meteor idzie na początek.
Także tak Super Meteorek gada. A Meteorek? Zaraz zobaczymy. Tak, Meteorek sobie spokojnie pyrka. Ale też fajnie daje. Zaworki trzeba będzie niedługo ustawić. Także tak gadają te dwa motocykle. Oba fajnie. Każdy trochę inaczej. Meteorek troszeczkę ciszej, ale, ale też fajnie. No ten jakby jeden cylinder ma swoją charakterystykę yy, pracy jednak tego silnika. Yy, a Super Meteorek też fajnie, tylko inaczej po prostu, więc no cóż, jak ktoś stoi przed wyborem, no to, no to ma ciężki orzech do zgryzienia. Oba fajne motocykle. Najlepiej to było mieć dwa w ogóle takie. Ale to zaraz komplikuje życie. Dobra, kończę. Trzymajcie się. Teraz to już naprawdę kończę. Pa!